Ta hipokryzja jest chyba dla każdego jest oczywista, że posłowie w mediach chociażby występujących nie mają jak masek, siedzą obok siebie i nie ma problemów, a na sali plenarnej już jest problem, jak ktoś jest bez maski, tak? Także no każdy widzi tą hipokryzję innych polityków i to nie jest jakby, to wystarczy włączyć jakąkolwiek niestety telewizję, żeby to zobaczyć. No a po drugie, marszałek Witek w ten dzień, gdzie wykluczyła e, naszych posłów, była od rana już podde- poddenerwowana, podminowana. Jednym z powodów jest, że pewnie część posłów PiSu jest na kwarantannie i nie wiedzieli, jaką większość mają, a poza tym pewnie przeczuwali, czy wiedzieli, że poseł Terlecki poszedł na badania, robił te badania i nie wiedzieli, jak sytuacja się dalej obróci. I proszę zobaczyć, jaka w ogóle em, absurdalna sytuacja, bo było prezydium Sejmu, gdzie między innymi z naszej strony był poseł Kulesza. Wiadomo było, że poseł Terlecki po tym, jak był na tym prezydium Sejmu, wyszło mu w testach, że ma kowida. No i co zrobili? Cała reszta jest zaszczepiona, więc nie jest na kwarantannie, a poseł Kulesza trafił na kwarantannę, pomimo że zrobił test i się okazało, że nie jest chory. Jakieś to po prostu absurdalne w ogóle podejście. Osoby naprawdę niezaszczepione, to jest taka permanentna segregacja sanitarna. To się dzieje po cichu, nikt to nie nagłaśnia, ale naprawdę osoby niezaszczepione są już dyskryminowane w naszym kraju na podstawie nie wiadomo czego, bo żadnej logiki w tym niestety nie ma.